Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiślackiego Q&A, czyli Wy pytacie, ja odpowiadam. Kolejny odcinek z tej serii, ale trzeba powiedzieć, że dawno tego formatu nie było na kanale, bo jak sobie to liczyłem w głowie, no to około roku. Także no troszkę tego nie nagrywałem, ale mam nadzieję, że z sprawy nie wyszedłem i zadowolę Was przynajmniej moimi odpowiedziami na Wasze pytania. Oczywiście, jeśli Wam się ten odcinek spodoba, to zapraszam również do lajkowania oraz komentowania tego filmiku i zadawania kolejnych pytań, by po prostu za jakiś czas znowu nagrać kolejny odcinek z tej serii. A ja już nie przedłużam, po prostu zaczynamy od pierwszego pytania. Wydaje mi się fajne, fajne, fajne pytanie, jaki według Ciebie napastnik powinien dołączyć do Wisły z jej możliwościami finansowymi? Generalnie jest to ciekawe pytanie, na którym się troszkę będę rozwodził, ponieważ no jest to trudne pytanie. Znaczy nie powiem jaki napastnik, w sensie z imienia i nazwiska, bo szczerze mówiąc nie wiem, jaki by to mógł być, ale uważam, że jeżeli Wisła Kraków będzie ściągała dwóch napastników, co jest w planach Jerzego Brzęczka, no to na pewno chciałbym, żeby jeden napastnik był doświadczony, który by miał liczby, który też no, miał już doświadczenie, jeśli chodzi o Ligę Polską przede wszystkim, bo uważam, że taki napastnik jest potrzebny, który będzie miał liczby, który też ma taką charakterystykę, że go ta piłka będzie szukała w polu karnym i po prostu będzie wykańczał tę sytuację, tak? Uważam, że taką ciekawą postacią byłby Kamil Biliński. No mówiłem, że bez nazwiska, a podaję nazwisko, ale uważam, że to jest taki przykład, który wydaje mi się, że gdyby Wisła sięgnęła po tego piłkarza, że w ogóle nie wiem, czy jest to w planach, tylko tak rzuciłem sobie, to wydaje mi się, że Kamil Biliński byłby akurat spoko, bo byłaby to taka typowa pod niego jakby liga i wydaje mi się, że w pierwszej lidze by na pewno strzelał te bramki i może jakby Wisła awansowała do Ekstraklasy też. Nie jest to inwestycja w przyszłość, jest to raczej po prostu taki ruch na teraz, na już, ale wydaje mi się, że nie byłby to zły ruch z pewnego względu, że jednak doświadczenie też trzeba powiedzieć, że na przykład jak grał w Ekstraklasie, dodawał sobie radę, chociażby w Podbeskidziu był taką wyróżniającą się postacią, ktoś powie, że o, trudno, w Podbeskidziu się nie wyróżnia. No jasne, ale jednak bramki strzelał i to niektóre nawet ładnej urody, także tutaj na pewno tego typu piłkarza bym chciał. Nie wiem, czy to będzie Kamil Biliński, raczej wątpię, ale chodzi mi o charakterystykę, o to, co właśnie ten piłkarz ma do zaprezentowania, co ma nam, jakby on daje z automatu jakąś jakość, nie? Wiemy, że nie będzie to drugi Carlitos, ale z drugiej strony wiemy, że to nie będzie drugi, nie wiem, Perez, tak? Czy drugi Zemanuel. Także wydaje mi się, że tutaj pod tym względem jest to piłkarz, tego typu piłkarza bym szukał na miejscu Jerzego Brzęczka i drugim takim, ale no to już, no chcielibyśmy na pewno piłkarza, który no, będzie się wyróżniał, który będzie od razu z automatu, no, który będzie w stanie sobie też sam troszkę sytuacji wykreować. O takim napastniku mówił, walczy o takiego napastnika Jerzy Brzęczek, ale nie do końca wiadomo, kto to jest, nie wiadomo do końca też, czy tak faktycznie jest, no ale no, trzeba ufać naszemu trenerowi i ja mam takie podejście, że poczekajmy. Uważam też, i to powiem otwarcie, że za późno się wzięliśmy. Napastnik to powinien być piłkarz, do którego no, trzeba było od razu, po którego od razu trzeba było sięgnąć, bo wydaje mi się, że to jest przede wszystkim problem teraz Wisły Kraków. Oczywiście pojawił się temat, że Michał Żyro ostatnio bardzo dobrze się zaprezentował z Resovią, co sprawia, że on może będzie takim napastnikiem. Tak, tylko będzie teraz napastnikiem i pamiętajmy, że to, że wyszedł mecz z Resovią, nie jest powiedziane, że kolejne mecze też tak dobrze pójdą temu zawodnikowi, więc fajnie, że zagrał ostatni, ja sam go bardzo chwaliłem za to spotkanie, ale generalnie no, nie opierałbym na to przyszłości i pamiętajmy, że Michał Żyro też nie jest inwestycją. My przede wszystkim musimy zbudować kadrę, bo jeśli chcemy wrócić do Ekstraklasy i w tej Ekstraklasie prezentować przyzwoity poziom, no to niestety musimy też niestety też tą kadrę zbudować i nie może ona być zbudowana w ten sposób, że ona ma być tylko zbudowana pod pierwszą ligę, żeby jak najszybciej awansować, tylko musi być zbudowana faktycznie zespół, który będzie zgrany ze sobą, który będzie też zbudowany w mądry sposób. Tak uważam. Także tutaj no ciężko powiedzieć, kto może przyjść, jakby no nie chcę za bardzo tutaj podawać nazwisk, bo mówiąc szczerze, wiecie, sytuacja Wisły Kraków jest dosyć skomplikowana, że tak delikatnie powiem, ponieważ no, Wisła Kraków nie ma karty przetargowej. Wisła Kraków nie ma czegoś takiego, żeby powiedzieć, nie, faktycznie my mamy tutaj silną kartę, czyli gramy w Ekstraklasie, jesteśmy w stanie dużo zapłacić. Nie, tego Wisła Kraków nie ma w tym momencie i z tym niestety musimy się pogodzić, musi pogodzić się cały zarząd, Jerzy Brzęczek i każdy, kto jest związany z tym klubem, ponieważ no niestety sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. No, obcokrajowiec czasami nie zna takiej marki, jaką jest Wisła Kraków. Ona jest znana w Polsce, może w niektórych krajach również no, ktoś zna ten klub, ale generalnie rzecz biorąc, taki przeciętny obcokrajowiec, który nawet coś prezentuje sobą, no kurczę, nie pójdzie w ciemno, nie uwierzy w jakieś chore historyjki. Pamiętajmy też o tym, że Wisła też Chociaż uważam, że to nie byłby jeszcze taki problem, bo Wisła byłaby w stanie zapłacić troszkę więcej, gdyby ten napastnik naprawdę był dobry, Jerzy Brzęczek by w niego wierzył i tak dalej, i tak dalej, to myślę, że wtedy bez żadnych problemów takiego zawodnika by Wisła Kraków sprowadziła. Ale no kwestią jest zupełnie coś innego. Drugie pytanie od tego samego użytkownika. Jaki jest twoim zdaniem najlepszy piłkarz Wisły Kraków z sezonu 2017-2018? Czyli takie pytanie można powiedzieć historyczne, czyli kto tam grał? No grał tam Carlitos na pewno, więc no chyba on, chyba Carlitos. To była, pamiętam, że chyba zajęliśmy wtedy szóste miejsce. Tak, szóste miejsce. Trenerem był jeszcze Kiko Ramirez. No były tam też takie perełki jak Zemanuel chociażby, więc było też parę niewypałów, ale myślę, że Carlitos to był piłkarz, który robił różnicę, który decydował o tym, czy Wisła Kraków zdobywała punkty, czy to też nie. No strzelał, no był królem strzelców wtedy, więc no bezapelacyjnie Carlos, nie, wtedy jeszcze nie był królem strzelców chyba. Tak, jeszcze wtedy nie. Ale w każdym razie Carlitos bezapelacyjnie. I jeszcze jedno pytanie od tego samego widza, czyli ulubiony klub z top 5 lig. Muszę wam powiedzieć, że chyba odpowiadałem na to pytanie już w ten, ale mogę się powtórzyć, Manchester United. Także tak, ale ja wiecie, zresztą ja kibicuję tylko Wiśle tak naprawdę, te inne kluby to nie za bardzo mnie tam specjalnie, znaczy nie to, że nie interesują, ale nie jest to jakiś mój dream, że tak powiem, jeśli chodzi o, no nie śledzę tego jakoś bardzo, po prostu jak gra Manchester, czy gra Barcelona, czy gra, nie wiem, wcześniej Bayern, czy ten, no to ja po prostu bardziej tak patrzę, że po prostu no, oglądam fajny mecz na fajnym poziomie, gdzie no, nie jest to Ekstraklasa czy pierwsza liga, tak? I po prostu gra jest szybsza, piękniejsza, ładniejsza i tak dalej, no ale generalnie kibicuję Wiśle Kraków i tylko Wiśle Kraków, więc tutaj no, taka jest odpowiedź na to pytanie. No i teraz kolejne pytanie, już tym razem od innego użytkownika. Kto według Ciebie grał najlepiej z Wisły w poprzednim sezonie i też jest pytanie, kto był najgorszym piłkarzem Wisły właśnie w tym feralnym sezonie. Powiem tak, najlepiej no bym sobie to podzielił na rundę wiosenną-jesienną. W jesiennej Ashraf El Mahdioui, a w wiosennej myślę, że Marko Poletanović. Jakbym miał być szczery, myślę, że tych dwóch zawodników bym sobie wyróżnił. Oni się tak naprawdę wyróżniali. No Ashraf, no to nie ma co gadać bezapelacyjnie. No można było się może kłócić z Yeboahem, ale myślę, że Ashraf był bardziej pewniejszy.
Więc on też wyjechał jako gwiazda tej ligi. Nie ma za duże pieniądze został sprzedany. Jeśli chodzi o Polatanovicia, no się przyszedł parę meczów naprawdę na bardzo dobrym poziomie, a później jednak ten poziom, swój poziom trzymał, więc dlatego tutaj go wskazałem. I kolejne też pytanie od tego samego użytkownika. Co sądzisz o odejściu Elvisa Manu? No nie płaczę po nocach na pewno, z tego powodu, że odszedł i nie został z nami. Uważam, że to był piłkarz średni technicznie, mało inteligentny piłkarsko. Nawet chyba Michał Żewłakow w jednej z transmisji powiedział, że generalnie no trochę mało myślący piłkarz, bo miał taką przygodę z nim w zespole. No i piłkarz, no kurczę, no który fizycznie odstawał jednak i wydaje mi się, że tu też jest pewien problem. Też to nie był piłkarz, który umierał za klub, więc nie uważam, nie płaczę po nim, te liczby też nie były jakieś imponujące, żeby tutaj go zostawić, a też na pewno najtańszym zawodnikiem by nie był. Także tak odpowiem na to pytanie. I kolejne pytanie, bardzo ciekawe, na którym też się trochę mogę mogę się rozwinąć na pewno. Czy podzielasz moją opinię, że na tym poziomie rozgrywkowym w Wiśle powinni grać przede wszystkim krakowiacy, może ktoś z Podkarpacia plus paru chłopaków ze Śląska? Tak to widzę. Nie może być tak, że sami obcokrajowcy oni nie kochają Wisełki. Znaczy tak, to jest piękna inicjatywa. Znaczy powiem Ci od razu, nie zgadzam się z tym do końca. W sensie ja uważam, znaczy inaczej, to jest utopijne, to jest mało realne, a jednak ja jestem troszkę realistą, pomimo tego, że jestem trochę emocjonalny, to widać w niektórych materiałach, ale w gruncie rzeczy, jeśli chodzi o takie kwestie, no jestem realistą i wiem, że ciężko jest w dzisiejszych czasach stworzyć zespół, który składałby się tylko no, z Polaków nawet, nie, już nawet nie tutaj nie łącząc na regiony, tylko po prostu tylko Polaków. Jest to no, ciężkie do zrealizowania, nawet powiem wręcz niemożliwe w dzisiejszych czasach. Można by odpowiedzieć, bo wiecie, na to pytanie można byłoby odpowiedzieć w ten sposób, że młody Polak, w ogóle Polacy są drożsi niż obcokrajowcy, a młody Polak jest jeszcze 2-3 razy droższy, że tak powiem. Więc tak by można było to zostawić, tak? No by trzeba było wychowywać i tych piłkarzy po prostu. Tylko wiecie, jak się pojawia też oferta, no to trzeba tego piłkarza sprzedać, no bo generalnie klub musi zarabiać. Więc tutaj, no tu jest pewien problem tego, że no, bo jeszcze jakbyśmy byli klubem takim, nie wiem, angielskim załóżmy, tak? Który ma inny budżet, który też nie musi pewnych zawodników sprzedawać, a tylko i wyłącznie może, no to byłaby inna sytuacja. A w takiej sytuacji no jest, niestety jest jak jest. Ale też uważam, też nie zganiałbym na tych obcokrajowców w tak negatywny sposób, ponieważ dużo obcokrajowców to byli obcokrajowcy, którzy Po pierwsze Wisłę mają w sercu, bo przyjechał przecież ostatnio do Myślenic Myron Melikson, czyli piłkarz, który dosyć dobrze go pamiętamy, jeśli chodzi o występy, więc wydaje mi się, że tutaj nie generalizowałbym, że obcokrajowcy są fatalni. Chodzi o to, że jak robimy tak zwany ruch najemniczy, no to wtedy niestety trafiają się takie perełki i generalnie ci zawodnicy no faktycznie nie przywiązują się do klubu i tak dalej, ale tak samo polski piłkarz się też nie musi przywiązywać i to też są takie historie, więc uważam, że ogólnie no ciężko wiadomo, no bo obcokrajowiec tu jak przychodzi w takiej misji najemniczej, czyli zarabiać tylko pieniądze i nic więcej, no to wiadomo, że on nie będzie kochał Wisełki i nie będzie jakoś bardzo zaangażowany w grę Wisły Kraków, no ale są takie przykłady, gdzie naprawdę ci obcokrajowcy no dali serce i gdy Wisła była nad przepaścią, to pomagali jej Marcelo, Kleber, także wiele tych mógłbym wymieniać i wymieniać, także tutaj ktoś powie, że to są z dawnych czasów, no ale to wciąż są obcokrajowcy, tak, więc tutaj wydaje mi się, że generalnie to nie generalizowałbym. Ogólnie nie zgadzam się, ale uważam, że twoja opinia jest na pewno jakoś tam oryginalna, aczkolwiek uważam ciężka do zrealizowania, ale jakby no to jest twoja też, nie zamierzam tutaj też mówić, że ja mam tylko rację. Nie, to jest mój pogląd, taki jest twój. Wydaje mi się, że to jest w tym fajne, że nie we wszystkim się musimy zgadzać. Jedno z ostatnich pytań, na jaką trybunę najlepiej udać się z dziewczyną, aby było spokojnie? Chodzi mi o to, że nie kręcą nas jakieś pozaboiskowe przepychanki, a nigdy nie byłem na stadionie i z chęcią raz bym się wybrał. Można powiedzieć świeżak. Dobrze, dobrze, dobrze. No na pewno polecam się wybrać na stadion, bo te emocje są zupełnie inne. No ja na przykład chodzę na sektor A22 i wydaje mi się, że ten sektor akurat wpisuje się idealnie w to, czego wymagasz, więc myślę spokojnie tam możesz się wybrać. No, sektory A, E, H, tylko tam nie wszystkie są otwarte, ale generalnie, nie wiem, H23 chociażby, tam, czy H22, no to też są, no uważam, to są sektory takie typowo pod, one nie są najtańsze, ale na pewno też nie są jakieś takie turbo drogie, no bo jak masz na przykład bilet ulgowy, to na sektor A22 27 zł, więc nie przesadzajmy, że to jest jakaś wielka kwota, a naprawdę jest komfortowo i faktycznie wtedy z dziewczyną na spokojnie rendezvous, czy nie rendezvous, ale w każdym razie można się wybrać. Dobrze, no i jeszcze chyba mam jeszcze jedno pytanko, które było pod ostatnim filmem właśnie Wiślackiego Q&A, czyli siema, a ja trochę prywaty, ciekawa jestem, czym się zajmujesz na co dzień, jaki jest twój stan cywilny, czy masz dziewczynę, piona, piona również. Słuchajcie, No, studiuję, pracuję i do tego nagrywam na YouTubie. Dużo robię, muszę powiedzieć. No, pracuję tylko po to, żeby, że tak powiem, inwestować w kanał i gdzieś tam ten, więc to nie jest jakaś praca, powiedzmy, dorywcza, ale jednak praca. No a co? Studiuję politologię. Jaki jest mój stan cywilny? Wolny, wolny. Jeszcze jestem całkiem młody, 23 lata, więc jestem wolny, ale no tak, jestem wolny, także tak. No nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie bardziej, ale tak. Dobra, no to cóż, no to wszystkie pytania byśmy mieli. Dzisiaj może troszkę, nie jest to film 20 czy 25 minutowy, ale też trochę dążę do tego, by te filmy na kanale były krótsze, zwięzłe, ale treściwe. Jak zawsze staram się to robić, to tak będę to czynił. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.